Tak, to znowu my w kolejnym odcinku magazynu Cała Prawda o Futbolu. Dziś porozmawiamy o reprezentacji, jako że już w najbliższy czwartek pierwszy mecz sparingowy przygotowujący nas do Euro 2016. Moim gościem specjalnym jest Michał Kotowski, zawodnik Czarnych Otmuchów.
Cześć.
Słuchaj Michał, Adam Nawałka w meczu z Islandią wystawi według Ciebie pierwszy skład, czy raczej da zagrać dotychczasowym zmiennikom?
Ja myślę, że wystawi do gry na pewno ten trzon, który powinien zawsze grać w pierwszym składzie. Czyli na pewno Lewandowski, no z bramkarzem nie mamy żadnych problemów. Na pewno Glik na środku. No i Krychowiak. Grosicki pewnie też. No i mam nadzieję, że Błaszczykowski dostanie też szansę od początku. No a z resztą pozycji może coś poeksperymentować, ale trzon zawsze moim zdaniem powinien być ten sam. No bo to w końcu pierwsza drużyna reprezentacji.
W tych powołaniach nie ma Pawła Olkowskiego. Uważasz, że selekcjoner będzie przygotowywał Artura Jędrzejczyka na pozycję prawego obrońcy, co za tym idzie zmiennika Łukasza Piszczka i rywala Olkowskiego?
Być może chce tak zrobić. No myślę, że Nawałka wie, co robi. I Olkowski pewnie jeszcze będzie dostawał powołania w innych meczach sparingowych. Za Nawałką przemawiają wyniki, więc no on jest tutaj królem i on decyduje wszystkim. I myślę, że tutaj nawet Jędrzejczyk też nie będzie miał żadnych problemów z tym, żeby zagrać na tej pozycji. To jest dobry zawodnik. No a Piszczek jest też jednym z takich pewniaków. No, szukanie dla niego zmiennika jest dobrym pomysłem w tej chwili też.
Porozmawiamy o lewej stronie defensywy. Jeszcze do niedawna była to nasza największa bolączka. W tej chwili mamy na tej pozycji wcześniej wspomnianego przez nas Jędrzejczyka, Wawrzyniaka, czy też wykreowanego podczas tych eliminacji Rybusa, który według Ciebie jest takim najbardziej wartościowym zawodnikiem na lewą obronę?
Ja na pewno w jednym meczu wypróbował Rybusa w całym albo w prawie całym meczu. Ciekawie zagrał w eliminacjach na tej pozycji. Potrafi się podłączyć ofensywnie, a to jest duży walor. W defensywie też jakichś tam wielkich problemów nie miał. No i Wawrzyniak jest solidny i myślę, że też powinien dostać swoją szansę.
Ja tak Ci powiem szczerze, że przez tę eliminację ta lewa obrona się zmieniała. Zaczęliśmy z Kubą Wawrzyniakiem, później grał Jędrzejczyk, później ponownie wróciliśmy do Wawrzyniaka. Rybus zagrał i w meczu z Niemcami na lewej obronie, i w meczu z Gruzją. Prawdopodobnie wyszedłby także na Irlandię. W tym meczu rewanżowym jeszcze ze Szkocją zresztą zagrał. Pewnie by wyszedł na Irlandię, gdyby nie kontuzja. Tak więc uważam, że tutaj selekcjoner Adam Nawałka ma naprawdę duże pole manewru i takie sztandarowe pytanie, kto koło Krychowiaka?
Linetty na pewno <laughs> też za to, że dobrze zagrał ostatnio w Lidze Europy. Jest młody. Ja bym stawiał też na młodych. Połączenie takiego, no Krychowiak też jeszcze jest młody, ale obok siebie też powinien mieć kogoś z większą finezją, kogoś, kto ofensywnie może zagrać. Krychowiak bardziej do destrukcji.
A pokusiłbyś się o taki wariant, może na przykład środek pola, Krychowiak, Zieliński i dwójka napastników. Wariant typowo ultraofensywny.
No, może nie ultraofensywny, ale na pewno dwóch napastników. Lewandowski i Milik powinni grać we dwójkę razem. Oni się dobrze rozumieją i od kiedy oni grają we dwójkę, to i Lewandowski na tym korzysta, i Milik, bo zawsze był problem z tym, że Lewy nie ma podań, Lewy nie ma sytuacji, bo grał sam w ataku, od kiedy jest z Milikiem, no to obaj strzelają. I na pewno bym ich we dwójkę wystawiał cały czas we wszystkich meczach sparingowych przed Euro. No i dwóch środkowych, no to właśnie ja stawiałbym w ten sposób, że Krychowiaka na typowo defensywnego, no a drugiego jakiegoś takiego środkowego czy ofensywnego Linetty albo Zieliński.
A Jodłowiec?
Jodłowiec jako zmiennik. <laughs>
Dobrze, przejdźmy, albo nie, jeszcze się zapytam Ciebie o jedną kwestię. Załóżmy odpukać, że któryś z naszych napastników łapie kontuzję. Kogo byś widział w roli zmiennika Lewego czy Milika? Stępiński, który został teraz powołany, to dobry kandydat?
Myślę, że Sobiech jest bardziej pewny. Ostatnio coś tam gra. Może odpali, może wyjdzie mu ten sezon. No i stawiałbym jak na razie na niego.
Dwa słowa o Islandii. Uważasz, że to jest dobry rywal w kontekście przygotowań do wielkiej imprezy, jaką niewątpliwie jest Euro?
Myślę, że bardzo dobry rywal. Przede wszystkim też dlatego, że drużyna na podobnym poziomie. Tak samo jak Polska, rewelacja tych eliminacji. No i dobrze, bo te pierwsze sparingi po wejściu do dużego turnieju zazwyczaj są takie, że drużyny lekceważą albo nie podchodzą poważnie. Ja myślę, że nawet będzie to taki dosyć prestiżowy mecz. Dwie silne, dwie drużyny, które aspirują do tego, żeby stać się takimi europejskimi siłaczami. No i myślę, że też fajnie, no bo Islandia nie powinna zlekceważyć ani my Islandii. Może być ciekawy mecz.
Ja teraz tylko tak szybciutko uzupełnię te informacje, które podałeś. Islandczycy w grupie A, gdzie wiemy, że mierzyli się i z Turcją, i z Czechami, i z Holandią. Dwie porażki, jeden remis, 6 zwycięstw, drugie miejsce w grupie. To drugie miejsce nie było podyktowane wcale porażkami którąś z tych czołowych drużyn, a remisem z Łotwą u siebie 2-2. Uważam, że to jest naprawdę bardzo solidny rywal, zresztą podzielam twoje zdanie. Tak więc spodziewam się dobrego widowiska. Przede wszystkim selekcjoner Adam Nawałka będzie mógł realnie ocenić potencjał obecnych zawodników. Wrócę jeszcze na chwileczkę do personaliów. Thiago Cionek to jest burzliwy temat wśród kibiców, tutaj już się uśmiecha, zresztą ja też, bo to moim zdaniem jest kompletne nieporozumienie w kadrze Nawałki. Zgodzi się z moją tezą?
Nie no, myślę, że za Nawałką, tak jak mówiłem, już przemawiają wyniki, on wie, co robi i powinien mieć wolną rękę. Dziennikarze mogą sobie mówić, co chcą, ale on ma teraz właśnie ileś tam sparingów przed Euro do wykorzystania i chce przetestować zawodników, w tym też Cionka. A Cionek, no, jaki jest, taki jest, ale przynajmniej jako ten, jak się mówi, farbowany lis się nie obraża, nigdy <clears throat> nie mówi, że już nie będzie grał w reprezentacji, tylko po prostu szanuje to, że dostaje szansę i z tego korzysta. Myślę, że też szacunek do tego zawodnika jakiś powinien być. No a sparingi, mecze pokażą, czy pojedzie na Euro, czy nie. To zdecyduje Nawałka.
Dobrze, panie Michale, czas nam się kończy, więc typujemy. Jaki wynik na Islandii?
Jeśli będzie grał Lewandowski, to wygramy. <laughs> A wynik konkretny, no fajnie było, jakby zagrali na 0 z tyłu, więc 2-3-0. Byłoby super.
Ja jestem troszeczkę mniejszym optymistą niż ty. Postawiłbym na 2-1 lub 1-0 po dobrej grze naszych kadrowiczów. Kończymy dzisiejsze wydanie magazynu Cała Prawda o Futbolu. Moim gościem był zawodnik Czarnych Otmuchów Michał Kotowski.
Dzięki.
Marcin Gad, do usłyszenia.